Gdybyśmy przeprowadzili taką ankietę co do pokus, czy je lubimy, czy nie, to podejrzewam, przypuszczam, że większość odpowiedzi była, że jednak nie. I gdyby Pan Bóg dał nam taką możliwość zabrać pokusy czy zostawić, to myślę, że większość odpowiedziałaby, żeby jednak zabrał. Nawet czasami modlimy się, żeby Pan Bóg zabrał nam jakieś pokusy. Tymczasem święty Antoni Wielki, jeden z pionierów monastycyzmu, ojciec pustyni, powiedział takie zdanie, może zaskakujące nieco dla nas. Jeśli zabrać nam pokusy, to któż będzie zbawiony? To któż wejdzie do Królestwa Niebieskiego? Że wręcz sprawia, stawia sprawę na ostrzu noża, że bez pokus nie możemy być zbawieni. Raczej my byśmy powiedzieli, że bez Pana Jezusa nie możemy być zbawieni. A tutaj takie zaskakujące zdanie. I gdybyśmy pociągnęli dalej tę ankietę, czy chcesz wejść do Królestwa Niebieskiego, no to myślę, że tu też, przynajmniej wśród wierzących, byłaby w miarę zgodność, że chcemy. A jeżeli nie, no to pewnie trzeba by było sobie dopowiedzieć, no to co rozumiesz, jak rozumiesz Królestwo Niebieskie i zbawienie. Myślę, że większość z nas jednak chciałaby do tego Królestwa wejść, czy, czy cały czas pragnie do niego wejść. No więc po co, po co to komu? Po co te pokusy? Po co one w ogóle się wydarzają? Pierwsza prawda, która jakoś się objawia w doświadczeniu pokusy, to to, że my nie jesteśmy chowani przez Pana Boga pod jakimś kloszem albo w jakiejś klatce, zamknięci. To znaczy, że my mamy naprawdę pełną wolność wyboru. To znaczy, że ten wybór nie polega tylko na wybieraniu między dobrem a dobrem, ale mamy całe spektrum wyborów, także tych najgorszych. I że to jest tajemnica naszej wolności, że gdyby nie było tego pełnego spektrum, to nie byłoby też pełnej wolności, a Pan Bóg chce nam dać pełną wolność, a nie tylko właśnie jak, jakąś połowiczną, że tylko możemy Go wybrać, bo jak można Go nie wybrać. Druga rzecz, która jakoś się objawia w pokusie, to poznanie siebie. Pokusa, myślę, że jest takim dobrym lekarstwem na takie czasami pojawiające się w nas poczucie samozadowolenia, że jestem już tak pobożny, może i całkiem nie, niezłym człowiekiem, jestem dobrym człowiekiem, chodzę do kościoła, modlę się, no może czasami zapomnę, ale jednak staram się. Bo takie poczucie samozadowolenia może nas bardzo zatrzymać w drodze do Pana Boga. Czyli przez pokusę poznajemy siebie, stajemy w prawdzie też o naszej słabości, czyli może też wzrosnąć nasza pokora, która jest prawdą o tym, że mamy skłonność do grzechu, że nie zawsze potrafimy wybrać dobro I to nie jest taka zgoda polegająca na machnięciu ręką, a no trudno, już tacy jesteśmy, no to, to będziemy grzeszyć. Nie, to jest poznanie swoich ograniczeń, a jednocześnie podjęcie tej pracy i walki nad tym, co we mnie słabe. I ostatecznie każda pokusa pokonana to jest wybór Pana Boga. To jest jakby powiedzenie Panu Bogu: Panie Boże, Ty jesteś pierwszy, Ciebie kocham najbardziej, Ciebie wybieram. Twój pomysł na życie jest dla mnie czymś najlepszym, czymś najbardziej prowadzącym do szczęścia. I można powiedzieć, że od takiego wyboru do wyboru, w drobnych, czasami codziennych sprawach, wyboru Pana Boga, w tym wzrastamy, w tym rośniemy jako ludzie święci. Na tym polega świętość. Nie, niekoniecznie polega świętość na tym, że właśnie bardzo mocno w Wielkim Poście się napniemy i unikniemy wszystkich grzechów, tylko przede wszystkim na tym, że ja cały czas wzrastam, bo świętość nie jest jednorazowym aktem, który się w nas ma dokonać, ale procesem, procesem wzrostu. I gdyby nie te pokusy, to byśmy nie wzrastali. Trochę tak jest, taką mamy naturę. My jako ludzie, istoty żyjące w tym niedoskonałym jednak świecie, że kiedy jest nam zbyt wygodnie, to się rozleniwiamy, rozkładamy się, nie chce nam się podejmować wysiłku, a jednak pokusa jest jakimś wysiłkiem i to czasem sporym wysiłkiem duchowym. No i teraz o co chodzi? Czy to jest jakaś szalona gra wymyślona przez Pana Boga, że On zsyła na nas pokusy, żeby nas sprawdzać, żeby nas doświadczać, czy na pewno Go kochamy? No na pewno nie. To jest jakieś chore, błędne myślenie o Panu Bogu, bo nie taki Pan Bóg też objawia nam się w dzisiejszym słowie. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii jest pełen Ducha Świętego, jest Bogiem, a jednak wychodzi na pustynię, żeby doświadczyć pokusy, doświadczyć próby, żeby niejako samego siebie wystawić na próbę. On, który jest Bogiem, wchodzi w tę rzeczywistość i to jest ciekawe w tej opowieści świętego Łukasza. Te trzy pokusy to jest jakieś echo tych pokus, którym uległ Izrael. Pokusa chleba, czyli pokusa wystawiania Pana Boga na, na pustyni, na próbę, czy proszenie Pana Boga, żeby dał im jeść. Wyprowadził ich z Egiptu na pustynię, żeby pomarli. Po to nas wyprowadziłeś, daj nam teraz jeść. A Pan Jezus zwycięża pokusę, nie samym chlebem żyje człowiek, ale słowem Boga, słowem, które pochodzi z ust Bożych. Druga pokusa, oddawanie pokłonu diabłu, to jest echo te, tego wydarzenia ze Złotym Cielcem, kiedy Izrael zamiast Bogu stworzył sobie własnego bożka ulanego z metalu, żeby oddawać mu pokłon.
A to Panu Bogu należy się cześć i chwała i pokłon. I trzecia pokusa, wystawianie Pana Boga na próbę, podobnie jak przy wodach Massa i Meriba i w wielu innych miejscach. Taka pokusa, za którą się może kryć ogromna niewiara i pytanie, czy żądanie od Pana Boga znaków czy cudów, bo czy On rzeczywiście potrafi, czy On rzeczywiście jest i czy rzeczywiście może zrobić wszystko. To jest ukryta, a może nawet nie do końca ukryta niewiara. Nie będziesz wystawiał Pana Boga na próbę. Trzy pokusy Izraela, którym Izrael uległ, można powiedzieć zgrzeszył, ale można spojrzeć na tę Ewangelię bardzo osobiście. Jezus wychodzi dla mnie, dla mnie, dla mojej własnej osoby na pustynię i na tej pustyni pokonuje wszystkie pokusy, którym ja uległem, aż do tej pory i którym jeszcze ulegnę w moim życiu. Bóg, tylko On jest zwycięzcą, tylko On ma tę moc, pełnię Ducha Świętego, aby zwyciężać. On, nie ja. I może tu już się zaczyna nasze nawrócenie, że za takim, takim pragnieniem, że ja sam o własnych siłach właśnie teraz się tak bardzo mocno zepnę i, i pokonam moje pokusy, też może się kryć pycha, że ja mam jakąś wielką władzę, moc bycia świętym. Nie, to Pan Bóg jest tym, który uświęca, Pan Bóg jest tym, który zwycięża. I On w tej walce, to nie jest gra Pana Boga, tak jak powiedziałem, który wystawia nas na próbę, ale Pana Boga, który jest po naszej stronie, jest bardzo głęboko w naszym doświadczeniu pokusy i On zaprawia nasze ręce do bitwy, jak mówi jeden z psalmów. Czy tak jak dzisiaj śpiewaliśmy w psalmie, że to On rozkazał swoim aniołom, aby nas strzegli także w czasie pokusy. I może w czasie doświadczenia tej próby dobrą modlitwą będzie: bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu, i akt wiary, że Pan Bóg jest ze mną w moim utrapieniu, że On mnie strzeże, że ja Go będę wzywał, a On mnie wysłucha. Będzie ze mną w moim utrapieniu i mnie wyzwoli. Czy tak jak w każdej modlitwie Ojcze Nasz prosimy: Panie, nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas wybaw od złego. Bo tylko On jest tarczą, schronieniem i dostajemy w Wielkim Poście te narzędzia wielkopostne, modlitwę, post i jałmużnę, jakby naśladując też Pana Jezusa w Jego poście, w Jego zwycięstwie, po to, żeby wzrastać w tej świętości, żeby wzmocnić naszego ducha w tej walce, która nieustannie się toczy. No i mamy taki potężny, to są narzędzia, ale jest też broń atomowa w tej walce, czyli to, czego używa też Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, czyli Słowo Boże. Bo Słowo Pana jest tarczą dla wszystkich, którzy się u Niego chronią. Że ja mogę się w tym Słowie schronić, że ono ma moc Ducha Świętego, który może mnie wybawić od zła, który może mnie zasłonić przed pokusą. I wzywanie w czasie pokusy Słowa Bożego to jest coś pięknego.
A nawet nie tylko w czasie pokusy, ale kiedy upadniemy, kiedy grzech nas przygniata, to i na tę okoliczność mamy psalm chociażby sto trzydziesty. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Wysłuchaj mojego głosu, z głębokości mojego grzechu, bo Ty jesteś zwycięzcą, Ty jesteś Zbawicielem, tylko Ty możesz mnie zbawić. Panie, powierzamy się Tobie w tej walce, w tym doświadczeniu pokusy, abyś Ty nas chronił, abyś nas ukrył w cieniu Twoich skrzydeł, aby nie przystąpiła do nas niedola i cios nie dosięgnął naszego namiotu, ale byśmy uczestniczyli w Twoim zwycięstwie nad złem i śmiercią. Amen.